Dobra, tu możesz stanąć, wiesz? Bo tu, bo tu się zaczynają, nie? Te tory.
Okej, stoję.
Czekaj, ja tu wyjdę. Dobra, możecie prowadzić stąd.
A my drudzy?
Brodzenie się zaczęło, ty, ale ja tu nie mam jak, jak przejść zbytnio. Nie, kurwa, tu nie przejdę.
Nad kierownicą. Dobra. I cze- co? Gdzie jest Kamilos, żeby mnie wesprzeć?
Nie ma go.
Dobra, czekamy na niego.
Jedź, on już przez przodu, daleko.
Dobra, poczekaj. Hops, dwójka. I jak mam tu jechać?
Tu lewo mieć. Wolniej, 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 wolniej.
Ja nie mam gazu w ogóle.
Przy, przyhamuj trochę, przyhamuj. Widzisz, oni już stoją. A tu się opierdzielamy się, widzisz, o ile tu gałęzi jest.
Ej, po...
Wjechaliśmy kurwa w taki...
A po co my w ogóle tu żeśmy? Ja powinnam być trochę bardziej po tamtej stronie. Bo tu jestem za blisko. Jeden. Okej, jedziemy. O Boże.
Nie, nie, nie. Wie...
O Boże.
Już. Jedź i tam.
Yy, dźwięki są przerażające.
Tak, nie trzeba się... Bardziej w lewo.
Jak w lewo?
No, no, bardzo. Dlatego mówię, bo się prawie było.
Tu nie było w lewo, Maciej, tu nie ma w lewo. Dobra, yy, no to mów teraz.
Tu też bardziej w lewo jedź.
Jestem.
O, i tak, tak, no. Trochę w lewo, tutaj. I teraz, o, teraz w prawo, no. I teraz w lewo, teraz w lewo. No, w lewo, w lewo, dobrze, trochę jeszcze.
Dobra, wstajemy.
Stoimy, ja pierniczę. Bo tu zobacz, prawie żeś zbiła luz, ale... O kurde, połamał. Za grube było challenge.
Tam jest jakaś jabłka, kurde.
Ale tu jest szerzej, nie? Że te boki nie.
Góra najważniejsza jest, nie?
Z prawej co? Ja pierdzielę. Nie, na waszą stronę polecę.
O kurde. Ciężko. O kurde. Ale teren, ja pierdzielę. Ale teren piękny.
Jedziesz tak.
Nie no, mogę, nie, chyba mogę jechać w sumie środkiem tu.
Jedziesz środkiem. Jeden, szybko, ten. Gaz, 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 pięknie. Odpuść gaz.
Ciach się zlebą.
Super. No wyszedłeś, co za problem. Panika bardzo duża.
Tak?
No.
Dobra, kurde.
No spokojnie, dałeś radę.
Nie, ja chciałem jechać tutaj, no... Ja chciałem jechać tym lewym i prawym bokiem, nie? Lewym środkiem.
Ale nie, tu byś przeje przejechałeś ładnie.
I ty i Amelia mi to pojechaliście. I mówię, dobra, no nie dam rady. Próbuję, cofam się, próbuję.
Tam będzie ciężko zaraz, będzie bardzo trudny. Bardzo trudny teren, nie? I tu jest też ciężko.
Ja mam środkiem to prosto było, środkiem to dobrze jeździłem. A tu to w ogóle nie dam rady. Nie mam takiej psychiki.
Nie, bo tu jak jedziesz wolno, to się zakopiesz, <laughs> a jak jedziesz szybko, to widać.
Wow. Smaknęła.
Parowuje woda.
Ale paruje, ty, ciekawe.
Zagotuje się w powietrzu, nikt dotknął tam wody.
No ale to teraz.
Nie wiem właśnie, zaraz zobaczymy. Ale jak dymi, ty. Trzeba będzie to sprawdzić, kurde.
No, na pewno znak, nie? Jeszcze kurde gorzej, ja pierdzielę.
A, bo na dwójce, kurde, i zgasło.
Ale nie, bo tu wiesz, to nawet nie było...
Jedynka teraz. Ale odpal sobie.
Nie było, kurde... Nie było tam ziemi.
Dobra, a jak to trzeba zrobić? Jak już robisz to na dwójce...
Nie, gaz, gaz normalnie. No, ole, bydle, rzeczywiście. A bo to te łosie to... One się nie boją.
No i obserwuję.
Ale duży, naprawdę.
Też widzi.
<laughs> Gdzie? No tu na... Taki brązowy. Jak niedźwiedź. Jak niedźwiedź.
Prosto na nas się patrzy.
No, on się nie boi. Podjedź jeszcze kawałek, bo nie, akurat za drzewem mam go. Co bieg? Nie, tak za daleko dla kamery. Ale, ale jakie ma te...
Ja. Ja mu zrobię zdjęcie.
Jakie ma poroże, wiesz? Poroże ma wielkie.
O.
A to wiesz, fotopułapka. Tablicę.
No właśnie, kurde.
No przejechał. Już teraz w erze, wiesz, w erze cyfryzacji, to niestety.
Szczytało.
Co to za problem i taką kamerkę ustawić?
Tak, żeby szczytało, nie?
No.
Tylko wtedy musisz mieć jakiś tam, wiesz, zapasowo coś.
No i baterię tam, wiesz, powerbanka włożą, kamerkę i...
Nie, ale masz jakiś, że udowodni, że, że to nie ty jechałeś, nie?
No nie.
Pokażą. Tu, no, sczytało, ja, ja mówię, dobra, ale to ja wygenerowało, to nie ja jechałem, nie? To widać pan, sześć palców mam, nie?
Tak, możesz się bronić.
Na zdjęciu, no to...
Tak samo na tych żółtych, na tych żółtych fotoradarach tylko pięćdziesiąt procent jest skuteczności. Reszta mówi, że jakiś Ukrainiec jechał i szukajcie go.
No.
Biegi terenowe.
Poczekaj, w ogóle to tak, zacznijmy...
Patrz, patrz na niego, nie? Patrz, patrz jak on robi.
Poczekaj, zacznijmy od tego, że...
Tam wpadasz, tam po prostu musisz wpaść, nie? Dlatego robisz to pomału.
Dobra. Ja mogę...
No i jedź pomału w tą dziurę, tylko tu wtedy jak najwolniej, nie? W tą dziurę. Jak najwolniej. Dobra, zwolnij.
Ja.
Sprzęgło złap.
I co teraz?
Stoimy teraz. No nie wiem, gaz do przodu. Idzie czy nie?
Idzie. Nie.
Dobra, zgasł ci, wiesz? Czekaj.
Nowego mówię, ja już z powrotem nie ma szans, nie?
Teraz od, zgaś i odpal.
Już wiem, że nie przyjadę.
Gaś.
Okej.
A dobra, masz.
Czekaj, no, no to zaraz już. Okej.
Dobra, masz jedynkę?
Puśćmy gaz.
Nie, nie odpalaj! No masz odpalony. No jedź jedynka teraz do przodu. Nie, nie kręć mocno kołami.
Okej, nie kręcę.
Gaz, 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 gaz. No. Dobra, dobra. I teraz biegi zrzuć. Zrzuć biegi. Nie, nie, stop, stop, zatrzymaj się.
No, poczekaj, stop.
Nie gazuj! Sprzęgło.
Mam cały czas. To to?
Tak? Wojtkiem?
Czy nie?
Nie, to nie to.
Dobra, ja nie umiem parkować, więc musisz powiedzieć, gdzie ja mam stanąć.
Teraz właśnie. Tak jak oni gdzieś tam też. O, krzesełko ma. Jak tam? Kąsa?
Ha.
Mocno?
Zimna, no, bo tu wiesz,
A dobrze, że te rękawiczki sobie ubrałeś, powiem ci.
wyjdzie to mnie.
No.
Normalnie lody, loda.
O kurde, ty jesteś twardy. No. Gacie ci spadły aż tutaj. Herbatkę masz nalaną. Zaraz kiełbaski.